No to lecimy. Twój kandydat do Rady Powiatu 11 na 4. Robert Turek. <clears throat> Słońce mi przeszkadzało. Dobra. Dlatego stawiam na siebie. No tylko raz, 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 dwa, trzy, próba mikrofonu. Nagranie numer 333. A, E, O, U, E, I, A, E, O, U, E, I. <clears throat> Dlatego reklamowe. Aaaa! Ty. Czy spoty? Boronie, Boronie, czy... <laughs> No wiedziałem. Robert Turek, nasz powiat. Twój kandydat do Rady Powiatu, Robert Turek. Twój kandydat do Rady Powiatu, Robert Turek. Twój kandydat do Rady.